Jakie jest Wasze zdanie o tej sytuacji? Co moglibyście poradzić kobiecie, o której za chwilę opowiem, w kwestii zakończenia jej biologicznych konfliktów? Jak wygląda jej sytuacja? Beata jest mężatką od 25 lat. W trakcie trwania tego małżeństwa jej mąż poznaje inną kobietę, kupuje mieszkanie i w tym mieszkaniu mieszka z nową partnerką, z kochanką, bo w zasadzie tego związku małżeńskiego nie zakończył. Beata zostaje w ich wspólnym domu razem z dwoma córkami. I tak kilka lat żyją. Pewnego dnia mąż przychodzi do Beaty i mówi jej, że mieszkanie, w którym żyje z tą kobietą, jest dla nich za małe i w związku z tym zamienią się. To znaczy Beata zamieszka w ich mieszkaniu dotychczasowym, a oni przeprowadzą się do domu do tej pory zajmowanego przez Beatę. Czyli sytuacja wygląda tak, że Beata mieszka w mieszkaniu, w którym do tej pory mieszkał mąż i jego kochanka, a ta para zamieszkuje w ich dawnym wspólnym domu razem z ich dziećmi, ponieważ Beata razem z mężem mają dwie niemal dorosłe córki. Nie ma takiej zgody w Beacie na tę sytuację, ale musi się podporządkować jej. Dlaczego? Ponieważ jest to sytuacja poniekąd wygodna. Mąż daje Beacie wysokie alimenty i w związku z tym ona może spokojnie i bezpiecznie, przynajmniej finansowo, żyć, a córki dostają od ojca pieniądze na wszystko, co im się wymarzy. Tato finansuje im szkoły, wyjazdy, zakupy i pozornie sytuacja wygląda dobrze. Jednak Beata zaczyna reagować narządowo i pojawia się u nas z diagnozą nowotwór złośliwy piersi lewej, co dla osoby praworęcznej oznacza przeżycie biologicznego konfliktu, kłótnia lub troska w ognisku domowym w korelacji z matką lub z dzieckiem. I rzeczywiście Beata nieustająco odczuwa troskę o córki, ponieważ wie, że córki nie lubią nowej partnerki męża, że dochodzi w ich domu do wielu różnych konfliktów, nieprzyjemnych sytuacji i ta sytuacja gnębi również i Beatę.
Czyli ma nowotwór piersi. Jaka jest konfliktoliza? Jakie jest zakończenie aktywności konfliktu? No wydawałoby się bardzo proste. Tutaj należy jeszcze powiedzieć, że Beata kilka razy prosiła męża o to, by się rozwiedli. Chciała złożyć pozew rozwodowy, ale mąż ją od tego odwiódł, mówiąc, że taka sytuacja będzie finansowo niedobra dla wszystkich, ponieważ trzeba będzie podzielić majątek, a jeżeli do tego dojdzie, to nie będzie pieniędzy na alimenty wysokie dla Beaty i nie będzie pieniędzy dla córek. Wracając do konfliktolizy, wydaje się ta sytuacja pozornie prosta. Uporządkowania wymaga rewir tej kobiety. Powinna bezwzględnie, formalnie rozejść się z mężem i uporządkować kwestie majątkowe. Jeżeli nie będą potrafili zrobić tego wspólnie lub mąż będzie oporował, powinna wypowiedzieć się jakaś trzecia osoba, chociażby sąd albo jakiś mediator. To wydaje się proste, ale niestety to proste rozwiązanie jest dzisiaj dla tej kobiety, dla Beaty, niemożliwe do wdrożenia. Nie wyobraża sobie tego, nie widzi w ogóle tego rozwiązania. Chodźcie, zobaczymy, jaka jest sytuacja narządowa w jej organizmie. To jest sytuacja biologiczna Beaty. Główny powód jej wizyty to jest program piersi lewej z postawioną diagnozą nowotwór złośliwy piersi. I rzeczywiście Beata znajduje się w aktywności tego konfliktu. Ale biorezonans pokazuje pełniejszą jej sytuację. Jak każdy przeżywa kilkanaście biologicznych konfliktów. Tu są zaznaczone najważniejsze. Reaguje mięśniem sercowym i to jest konflikt przeciążenia, nie dam rady, to już jest dla mnie za dużo. Jest w aktywności tego konfliktu. Reaguje pęcherzem moczowym, czyli przeżywa niemożność wyznaczenia granic swojego rewiru. Ma nawracające zapalenia pęcherza, znaczy, że wielokrotnie wchodzi w ten sam konflikt. Ma program dotyczący naskórka, który objawia się coraz silniejszymi problemami z pamięcią. Znaczy, że Beata przeżywa biologiczny konflikt o treści rozłąka i to rzeczywiście jest rozłąka z dziećmi i to jest konflikt aktywny. Ma program nabłonka płaskiego błony śluzowej odbytu, cierpi na hemoroidy. Znaczy, że wiele razy wchodzi w ten sam konflikt, że jest to konflikt nawracający, a treść tego konfliktu to jest konflikt tożsamości rewirowej. Gdzie jest moje miejsce, do którego rewiru należę? Ona tego po prostu nie wie. I teraz zobaczcie.
Jeżeli chodzi o program piersi, objawem jest ten guz, który w jej piersi rośnie. Jeżeli chodzi o program mięśnia sercowego, ona ma niepokojące ją arytmię, ale i też problemy z oddychaniem. Mięsień sercowy jest funkcjonalnie powiązany z przeponą. Takie problemy będzie miała i one będą się nasilać wraz z czasem trwania aktywności tego konfliktu. Za jakiś czas będzie musiała również narządowo czy biologicznie zapłacić za to, że jest w aktywności tego konfliktu. Jeżeli chodzi o pęcherz, no to objawem są nawracające zapalenia pęcherza, bardzo bolesne. Jeżeli chodzi o program naskórka, czyli konflikt rozłąki, problemy z pamięcią będą się pojawiały. Jeżeli ten konflikt jest intensywny i trwa długo, a w przypadku Beaty tak jest, za jakiś czas medycyna konwencjonalna może postawić tutaj taką diagnozę Alzheimer. Do tego może ten program doprowadzić. No i jeżeli chodzi o nabłonek płaski błony śluzowej odbytu, to są to te objawy, które ona ma, czyli hemoroidy coraz silniejsze, z dużymi krwawieniami i z silnymi objawami bólowymi. Dzisiaj ta kobieta, Beata, nie widzi rozwiązania, że uzdrowiłoby ją uporządkowanie jej sytuacji rewirowej. Nie przemawia do niej również mowa narządowa. Nie chce sprawiać przykrości swojemu mężowi, nie chce stawiać w trudnej sytuacji siebie, dzieci i męża. Wybiera pozorny spokój i wybiera pozornie komfortową sytuację finansową. Nie chce skonfrontować się z rzeczywistością i tej rzeczywistości uznać. Do większości osób mowa narządów przemawia. Jesteś w aktywności konfliktu, budujesz masę konfliktową. Od ciebie tylko zależy, czy guz, który jest w piersi, będzie taki, jak został on dzisiaj zdiagnozowany, to znaczy 3-centymetrowy, czy będzie o wiele większy. I co będzie się działo później, kiedy zakończy aktywność tego konfliktu. Co się będzie działo z mięśniem sercowym, na to jest realny wpływ, ale do niej to nie przemawia. Wspólnie zaangażujmy się w poszukanie konfliktolizy dla tej osoby. Działajmy przede wszystkim na jej postawę. Jakie znaleźlibyście argumenty, żeby przekonać kobietę do tego, żeby podjęła to działanie, żeby nie tkwiła w tych konfliktach, żeby nie tkwiła w sytuacji, która dla wszystkich jest wyniszczająca, bo nie tylko przecież dla niej, również dla tego męża, dla jego partnerki, no i przede wszystkim dla dzieci. Pomożecie?
Piszcie w komentarzach pod tym wideo, jakiego użylibyście argumentu, żeby przekonać Beatę do działania. Wasze słowo, wasze zdanie może być kluczowe dla życia tej kobiety.